Kolejna wersja naszego ćwiczenia, tym razem zawodnik wykonuje pracę po stronie backhandowej przy siatce, po czym wraca w kierunku środka i czeka na nagraną lotkę przez trenera. Pilnujemy lewej ręki przy dojściu na siatkę. Dobrze, wracamy na środek, Szymon, teraz, ok, i start. Hop. Na środek. Dobra, super. Utrudniamy, dodajemy troszeczkę więcej tempa i zawodnik wyczeka na uderzenie trenera. Zwolnij teraz przez środek, zatrzymaj się, hop. I gaz. Środek. Zwracamy uwagę na to, aby po uderzeniu zawodnik wrócił na środek, na środek kortu i wykonał pracę prawidłowo. Dobra, super.